Dzień dobry Polsko, dzisiaj jesteśmy w Legnicy u Łukasza. Łukasz, y, czekaliśmy na ciebie w Lubinie, w parku linowym.
Ale ja tylko pisałem z tą dziewczynką.
Ale to jeszcze nie wiesz, <laughs> o czym ja z tobą rozmawiam, ty już tylko pisałeś. Czemu nie przyjechałeś do Lubina?
Bo nie jestem pedofilem.
Nie jesteś pedofilem?
Nie.
A kto to jest pedofil?
Pedofil to jest taki przestępca, który krzywdzi małe, niewinne dziewczyny.
A jak się, wiesz co, ja sobie usiądę, bo ty siedzisz, przepraszam, ja sobie usiądę koło ciebie.
Albo chłopca.
Tak dosyć nietypowo, bo ja zazwyczaj na stojąco.
Ja po prostu z nudów pisałem sobie, ale...
Z nudów pisałeś. Wiesz co, e, dobra, ale wiesz co, to zanim zaczniemy.
Ale... Ale ja niepotrzebnie to zdjęcie wysłałem też.
E, Łukasz, powiem tobie tak. My jesteśmy z Fundacji E C P U Polska, Łowcy Pedofili.
Mhm.
Przyjechaliśmy z tobą porozmawiać o twojej aktywności w sieci. E, powiedz mi proszę, na samym początku... Nie, to chciałem. To jesteś ty?
Tak.
To jesteś ty.
I to są moje zdjęcia.
To są twoje zdjęcia, tak? Dobra, a teraz ci pokażę jeszcze jedną rzecz. Ile ty masz lat?
Ja mam trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem lat masz.
Mhm.
Okej, weź to, nie bój się, to jest kartka papieru. <clears throat> Twój czat?
Tak.
Twoja rozmowa?
Tak.
Potwierdzasz. A mówisz, że masz trzydzieści siedem lat.
trzydzieści siedem, trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem.
No, osiemdziesiąty trzeci rocznik.
Okej. A, a twoje dzieci ile mają lat? Twoi synowie?
Dziewięć, nie, nie, trochę zestresowany jestem.
No ale nie denerwuj się, bo stary, no.
Trzy i drugi ma sześć.
trzy i sześć lat.
Mhm.
Okej. Jak ty masz trzydzieści osiem, a dziewczynka, z którą pisałeś, ile ma lat?
Chyba dwanaście.
Mhm. I uważasz, że to jest normalne?
Nie.
To dlaczego to robiłeś?
Nudziłem się bardzo.
Nudziłeś się. Wiesz co, ale jak się nudziłeś, to trzeba było na przykład z synami puzzle poukładać.
Bardzo się nudzę. Też układam, bawię się codziennie, spędzam z nimi czas.
Też układasz puzzle. To powiedz mi, na cholerę czepiasz się innych dzieci, jak masz swoje dwa? Po co się czepiasz w internecie innych dzieci? I teraz to jest ważna kwestia, bo ja przyjechałem z tobą porozmawiać szczerze, bardzo szczerze. E, powiedz mi proszę, ile, z iloma dziećmi tak naprawdę piszesz? Bo ja to wiem, ale ja chcę, tak jak ci powiedziałem, ta rozmowa...
Kiedyś, kiedyś pisałem z jedną, <clears throat> która też z Legnicy czy coś, ale była bardzo taka wulgarna.
Mhm. Mhm. A ile miał lat?
Podawała się, że ma chyba szesnaście, a on później powiedział, że czternaście albo trzynaście.
Okej.
Ale bardzo wulgarna była.
Okej. A ta dziewczynka, z którą pisałeś jeszcze wczoraj, z którą się umawiałeś w parku linowym w Lubinie, czyli parę dziesiąt kilometrów stąd. Czemu tam nie przyjechałeś?
Bo to jest dziecko.
No to czemu się umawiałeś z dzieckiem?
Nie, ja powiedziałem, ja napisałem, że będę w parku. Jak będzie miał ochotę, to może z moimi dziećmi się pobawić.
Okej.
No.
Okay. I to tylko tak mówisz było, tak? Tylko taka rozmowa.
Tak. Ale po prostu...
Okej. Łukaszu, to są cytaty z ciebie wyciągnięte z twojej rozmowy.
No, to było...
Tylko siedem ich wybrałem.
No.
E, przeczytaj te siedem cytatów.
Wiem, widzę.
No tak troszeczkę głośniej, jak można.
Przeczytaj te siedem cytatów.
No miałaś okres, chciałam cię przytulić, całować jak prawdziwą kobietę.
Ale wyraźnie, głośno, nie denerwuj się.
Co jest? Co miesiąc przez pięć dni będę ci lecieć. E...
To może ja, bo widzę, że się niepokoisz, to daj.
No, do...
To może ja przeczytam.
Dobranoc, kluczu, jesteś piękna i słodka. Głośniej. <clears throat> Jesteś ładna kobieta, szkoda, że nieśmiała wobec mnie. Kotku, będziesz moją kobietą. Masz chłopaka, jak masz ochotę, to mogę być twoim.
No i stary, no i popatrz.
No.
Prosiłem cię o szczerą rozmowę, a ty mi mówisz, że rozmawiamy szczerze.
Ale to...
No ale pytasz dwunastoletniej dziewczynki, czy będzie twoją kobietą.
No.
No, Łukasz, powiedz mi, e, jesteś ogólnie zdrowy, nie masz problemów jakichś intelektualnych, nie leczysz się.
Nie, nie mam.
Czyli jesteś zdrowym mężczyzną.
Nie, to był... To była głupota moja, trochę wiesz.
No wiesz co, to, że to była głupota, to, to jest inna bajka, o tym będziemy jeszcze rozmawiać. Tylko chciałbym, wiesz, ustalić jedną rzecz, bo tak jak powiedziałem, powiedziałeś mi, że się nudziłeś i, i to nie było nic złego, ale ty dwunastolatkę, no to było, to było złe.
Mhm. To było złe, to było. To było.
Powiedz mi, co byś czuł, jakby ktoś tak do twoich dzieci wypisywał?
Rozszarpałbym, rozszarpałbym tą osobę.
Rozszarpałbyś go.
No.
To wiesz co, to masz szczęście, że przyjechaliśmy my, a nie ojciec tej dwunastolatki, bo pewnie by zrobił ci dokładnie to samo.
Rozszarpałbym strasznie. No.
No to jak to jest, że ty byś rozszarpał e, kogoś, kto krzywdzi twoje dzieci, a ty miałeś świadomość, że krzywdzisz cudze dziecko.
Mhm.
To jak to z tobą jest?
Mhm. Nie, nie przemyślałem tej sprawy.
No, nie, no na pewno nie przemyślałeś.
No.
Pomyślałeś o tym, co powie teraz twoja żona?
No sobie zniszczy mnie po prostu. No.
No słuchaj, na pewno nie będziesz miał lekko, ale ja myślę, że ci się należy solidna rozmowa z żoną.
No.
E, Łukasz, e, wspomniałeś, że nie jesteś pedofilem na początku naszej rozmowy.
Mhm.
Powiedz mi proszę, a kto to jest pedofil? Jeszcze raz, gdybyś mi przypomniał.
Pedofil to jest osoba, która ma skłonności i chce zaczepiać małe dzieci i krzywdzić je.
Czyli dokładnie to, co zrobiłeś ty. Zaczepiłeś małe dziecko i pisałeś z nim o seksie.
Mhm.
Przecież jeszcze wczoraj pisałeś, że w tym parku linowym chcesz się e, dotykać z tym dzieckiem w miejsca intymne.
Nie.
No, Łukasz, ja mam tą rozmowę, ja mam tą rozmowę i, i, i wiesz, no nie fajnie ten.
Nie wiem. Aha.
Wysyłałeś swoje zdjęcia rozebrane do dwunastolatki. I co, uważasz, że to nie jest zachowanie pedofilskie?
To nie jest, to jest, no,
Jak myślisz, to jest zachowanie pedofilskie, czy nie jest?
to jest chore.
No to jest chore, <laughs> to się z tobą zgodzę. Tutaj mamy przynajmniej jasność, że to jest chore.
No.
Ale czy wysyłanie do dwunastolatki nagich zdjęć swoich to jest pedofilia, czy to nie jest pedofilia? Jak myślisz?
No to jest złe bardzo.
Jest złe. Okej. Okay. Przed chwileczką powiedziałeś, że nie pamiętasz. No to twoja rozmowa, e, twoja rozmowa, e, tylko Norris, wytłumacz proszę, w którym miejscu jesteśmy.
To jest...
E, twoja rozmowa jest z wczoraj.
Mhm.
O, chętnie bym cię całował, jak prawdziwą kobietę. Całowanie i dotykanie się po intymnych miejscach.
A.
Czyli jednak chciałeś.
To nie, byłem troszeczkę...
Ja ci mówiłem, że ja mam tą rozmowę. Łukasz, ja przyjechałem sobie z tobą szczerze pogadać.
Nie, to ja byłem trochę pijany troszkę.
Stary, ja jechałem do ciebie, wyjechałem o trzeciej w nocy, żeby do ciebie przyjechać tutaj.
No.
Każdy z moich przyjaciół, braci łowców jest z innej części Polski. Każdy jechał po kilka godzin, tak jak i ja.
Mhm.
Po to, żeby przyjechać z tobą pogadać, żeby ciebie nie rozszarpał ojciec tej dwunastolatki.
Mhm.
Bo ty byś to zrobił za swoje dzieci.
Ja bym to zrobił.
To powiedz mi, jaką byś sobie teraz sam karę wymierzył? Jaka myślisz, jest adekwatna kara za to, co zrobiłeś innemu dziecku?
Nie wiem. Ale wiem, że ciężko było.
Mhm. Na pewno czeka cię ciężka przeprawa z własnym, z własną żoną. Ech.
No.
Na pewno będzie ci ciężko wytłumaczyć swoim synom. Powiedz mi, a czy często masz takie skłonności? Często cię pociągają dzieci?
Nie, wcale.
No nie, no nie wcale, no stary. Najpierw mówiliśmy o tym, że była inna dziewczynka. Teraz mówimy o...
Nie, weszło na G G sobie tak pisałem, fajnie się odpowiadało, rozmawiało się.
Ale dlaczego wyszukałeś na tym komunikatorze dziecko dwunastoletnie? Bo to ty zaczepiłeś to dziecko, nie ono ciebie.
Tak, ja zaczepię.
No właśnie, to dlaczego szuka... dlaczego sobie nie poszukałeś kochanki, jeżeli masz jakiś problem...
Nie chcę kochanki żadnej.
Nie chcesz kochanki, a chcesz kochankę dziecko.
Nie, żadnej.
No ale chciałeś uprawiać seks z tym dzieckiem.
Nie, chciałem sobie takie głupoty sobie rozmawiać, pisał.
Ale stary, masz świadomość tego, że dwunastoletnia dziewczynka, do której e, ktoś wypisuje, jak wygląda e, menstruacja, a że chce się z nią dotykać, żeby ona dotykała ciebie i ty żebyś dotykał ją, no to to już nie jest ani zabawa, bo to nie jest śmieszne, ani nie są to nudy, no bo słuchaj, ty nie możesz się nudzić, pracujesz gdzieś, prawda?
Mhm. No nie jest. Tak.
No właśnie, czyli chodzisz do pracy, zajmujesz się dwójką dzieci, bo twojej żony teraz też w domu nie ma, bo jest w pracy, czyli, czyli ty nie nudzisz się.
Praca jest.
Więc e, ustalmy jedną rzecz, nie pisałeś tego z nudów. Masz problem, jesteś pedofilem.
Nie, po prostu chciałem sobie popisać.
<laughs> Wiesz co, to sobie weź przykład, nie wiem, z Szymborskiej, z Konopnickiej, książkę napisz. Ale nie pisz do dzieci i nie pisz takich rzeczy do dzieci, jak chciałeś sobie popisać. Bo to jest bardzo niepoważne, co ty w tej chwili mówisz, że chciałeś sobie popisać. Naprawdę. Ja jak sobie chcę popisać, pomimo tego, że jestem wolnym facetem, mam wolną rękę, to sobie wyszukuję, ewentualnie, jeżeli mam już taką ochotę, wyszukuję sobie kobiety, które powiedzmy są plus minus pięć lat od mojego wieku.
Mhm.
A ty mówisz, masz trzydzieści osiem i wyszukałeś sobie dwunastolatkę. dwadzieścia sześć lat różnicy.
Wiem.
Znaczy, cieszę się, że wiesz, tylko szkoda, że nie wiedziałeś tego wcześniej i ja zastanawiam się, po co to zrobiłeś. Ale wróćmy do początku. I teraz tak szczerze, bo jak widzisz, nasza rozmowa przebiega spokojnie, złego się nie dzieje w czasie tej rozmowy. To ile tych dzieci było naprawdę? Ale teraz szczerze.
Tylko z, naj, najdłużej z tą dziewczynką pisałem.
E, dobrze, pisałeś z tą, e, pisałeś z tą dziewczynką, ale to mówisz najdłużej.
Mhm.
Ja się pytam, ile w ogóle było dzieci, które zaczepiłeś dzieci?
No to mówię, że wcześniej pisałem z jedną z Legnicy dziewczynką, która była bardzo wulgarna.
Mhm. Okej, a jeszcze? Zastanów się, proszę cię, zastanów się. Pomyśl, bo ja chciałbym to usłyszeć od ciebie, bo ja wiem, ale ja chcę z tobą pogadać szczerze. Dlatego, dlatego jest...
To z starszymi pisałem, ale to...
Nie, nie, ja pytam o dzieci, wiesz, my nie jesteśmy obrońcami, łowcami niewiernych mężów, tylko my jesteśmy łowcami pedofilii, czyli mężczyzn, którzy świadomie mają nakierowane preferencje na dzieci i, i chcą krzywdzić dzieci poprzez pisanie chociażby, bo nie wiem, czy wiesz, że pisanie też jest krzywdzące.
Nie wiem, nie wiem. Nie wiedziałem to.
Nie wiedziałeś o tym. No to się cieszę, wiesz co, to jednak nie żałuję, że o trzeciej w nocy jechałem samochodem, bo przynajmniej mogłem cię uświadomić. Bardzo mnie to cieszy. Myślę, że już teraz to wiesz.
Myślałem, że przeklinanie, takie rzeczy. To jest tak obrażanie go.
Aha, że to są złe rzeczy, ale pisanie, pisanie do dziewczynki dwadzieścia sześć lat młodszej, że chcesz e, się z nią dotykać po miejscach intymnych, jest okej.
Nie, nie, to były takie głupoty.
Mhm.
Były dla mnie, dla mnie głupoty, ale nie wiedziałem, że, że mógłbym skrzywdzić taką dziewczynę.
Głupoty były. No to okej, to jak mówisz o głupotach, to ja tobie teraz powiem... Mhm. To wiesz co, ja ci powiem tak. Jak mówisz o, o, o głupotach, to nie wiem, czy wiesz, że za te głupoty są całkiem poważne konsekwencje.
No to ja widzę to właśnie teraz.
Nie, ty jeszcze ich nie widzisz, ty je dopiero zobaczysz, ale to dopiero cię uświadomię. Masz świadomość właśnie tego, jakie to są konsekwencje za taką głupotę?
Wiem, słyszałem w telewizji.
Co słyszałeś? No i co słyszałeś? Powiedz mi.
No, że ludzie mają później straszne rzeczy.
Mhm. E, a kiedy to słyszałeś?
No, miesiąc temu, dwa miesiące.
Miesiąc temu. Dwa miesiące. No i popatrz, słysząc i zobacz, słyszałeś te wszystkie rzeczy i zaatakowałeś dziecko i do niego pisałeś.
Może... Mhm.
Jeszcze wczoraj. Chociaż tak jak mówisz, e, słyszałeś te, te, te rzeczy o konsekwencjach.
Mhm.
Ale e, rozumiem, że chodzi ci o to, że będziesz...
A ja myślałem, że koleś chciał się spotkać, z nią skrzywdzić.
<laughs> Wiesz co, krzywdzenie, krzywdzenie dziecka polega również na, na tym, co, co się pisze do dziecka.
Tak fizycznie.
A ty pisałeś rzeczy, no, których się nie pisze do dzieci. Tak to mogłeś sobie popisać z dorosłą kobietą, zaprosić ją na seks, jeżeli jest dorosła, ale nie dwunasto- czy trzynastoletnią dziewczynkę.
Mhm. Nie, nie zdradziłbym żony przecież.
A myślisz, że można zdradzić go fizycznie? Myślisz, że nie zawiodłeś w tej chwili jej zaufania?
Zawiodłem.
No ja też myślę, że zawiodłeś jej zaufanie. Ale to już jakby nie jest moja rola, bo, bo ja tutaj się nie będę bawił w rolę moralizatora ciebie, bo od tego jest twoja żona i ona będzie o tym z tobą rozmawiała. Ach, pewnie twoi rodzice to był tata, tak?
Tak.
No to pewnie tata też będzie z tobą rozmawiał, bo, bo tata... No tata już też wie, co się stało.
Mhm.
No ale jesteś duży, więc musisz mieć świadomość tego, że za pewne rzeczy ponosi się odpowiedzialność. No i teraz właśnie porozmawiamy sobie o odpowiedzialności. Nie wiem, czy masz świadomość, że to, co robisz, to, co pisałeś, to wszystko wypełnia znamiona artykułu dwieście kodeksu karnego, czyli przestępstwo pedofilii.
Mhm.
Masz tego świadomość?
Już mam.
Już masz. E, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że jeżeli to jest przestępstwo, to w związku z tym e, musi być orzeczona kara.
Mhm.
Masz tego świadomość?
Tak.
Masz świadomość, okej. Jak rozumiesz, karę orzeka sąd.
Są.
W związku z powyższym, w dniu dzisiejszym, za chwileczkę, zostaniesz przez nas przekazany w ręce policjantów z Komendy Miejskiej Policji w Legnicy, którzy za chwileczkę tutaj pewnie przyjadą. Zostaniesz e, zakuty, zabrany na tutejszą komendę, gdzie najprawdopodobniej spędzisz co najmniej czterdzieści osiem godzin. W tym czasie zostaną zabezpieczone wszystkie materiały dowodowe, którymi my dysponujemy, ale nie tylko my. Na tej podstawie zostaną tobie prawdopodobnie, a niemal na pewno, postawione zarzuty z artykułu dwieście kodeksu karnego. I potem decyzją prokuratora albo po postawieniu zarzutów wrócisz do domu, gdzie będziesz oczekiwał na swoją sprawę sądową, albo trafisz do aresztu tymczasowego, gdzie będziesz oczekiwał na swoją sprawę sądową. I jedno i drugie rozwiązanie, myślę, komplikuje twoje codzienne życie.
Tak.
I teraz powiedz mi, po cholerę ci to było?
Nie wiem.
Nie wiesz. No ale skup się, może, może jednak znajdziemy jakiś konsensus, po co to było, bo ta nasza rozmowa być może wpłynie na innych takich mężczyzn jak ty, którzy e, co prawda nieco później, ale zreflektują się e, na temat tego, e, co, co robią i, i może przestaną krzywdzić dzieci w internecie, tak jak robiłeś to ty.
Mhm.
Może chciałbyś komuś, kto ma takie skłonności jak ty, korzystając z tego, że, że wyraziłeś zgodę na naszą rozmowę przed kamerą, bo wyraziłeś, prawda?
Ja nie mam stres. Tak.
No właśnie. E, to może chciałbyś takim osobom coś powiedzieć, coś, coś mądrego teraz, kiedy sam się zreflektowałeś, kiedy sam stałeś się bohaterem takim negatywnym, tym, o których mówię, że sam widziałeś w telewizji, słyszałeś dwa miesiące temu, miesiąc temu, a pomimo to jakieś ciągoty były od ciebie silniejsze i, i atakowałeś dzieci.
Bardziej głupota.
Eee, no głupota, ale powiedz, co byś chciał, powiedz, co byś chciał ewentualnie takim osobom, takim mężczyznom przekazać, które też, którzy też krzywdzą dzieci. Nie?
Żeby po prostu trzy razy pomyśleli przed każdą jakąś taką y, dziwną decyzją, co ja robiłem, co pisałem z nudów y, i, i to jest złe bardzo.
Mhm. To jest złe, bo tak jak mówię, no, to się wiąże z konsekwencjami konkretnymi. Natomiast no to też na pewno troszeczkę tobie przemebluje życie codzienne. Mhm. Bo tak jak mówiłem, na pewno czeka cię, no pewnie nie od razu, bo, bo twojej żony w tej chwili nie ma i pewnie nie zdążysz z tą dzisiaj zobaczyć. Dopiero po czterdziestu ośmiu godzinach, chyba dostaniesz areszt tymczasowy. Masz w ogóle przy sobie dowód osobisty?
Y,
Nie masz. No to pewnie policjanci jak podjadą, to pójdą z tobą do domu. E, Co ja ci mogę powiedzieć? To jest mi przykro, bo ja bym wolał tę sobotę spędzać w inny sposób, w innym miejscu, na pewno niż przyjeżdżać do ciebie. Ale rolą łowców pedofilii E C P U jest to, żeby dbać o uśmiech każdego dziecka.
Na szczęście w tym wypadku, o którym mówimy, przerwaliśmy to szaleństwo, które, które od kilku tygodni uprawiałeś, bo to było kilka tygodni.
Mhm. Tak.
To było kilka tygodni. Więc, a ile razy w tym czasie dziewczynka ci powiedziała, ile ma lat?
Nie, wiedziałem.
No ja wiem, że wiedziałeś, ale ile razy ci podkreślała, ile ma lat? Ile razy wtedy?
Nie, parę razy ja się tak spytałem, czy naprawdę ma dwanaście, czy coś.
I ci potwierdziła, że ma, prawda?
Tak.
I ty mimo dalej, mimo wszystko w to brnąłeś. Strasznie to jest e, słabe, stary, ci powiem, bo robiłeś to świadomie.
Mhm.
Nie możesz powiedzieć, że byłeś nieświadomy. E, powiedz mi, czy czujesz, tak na szybko, spontanicznie, czy czujesz na przykład, że potrzebowałbyś konsultacji na przykład z lekarzem, psychologiem, który ewentualnie mógłby zbadać twoje preferencje seksualne, może wskazać ci lepszą drogę, żebyś po prostu odczepił się od dzieci i skupił się na własnej żonie.
Mhm. Mogę skorzystać z psychologa, sprawdzić.
Ale czujesz taką potrzebę, jak myślisz? Bo ty sam wiesz, czy, czy ciebie podnieca na przykład pisanie z dziećmi.
Nie podnieca mnie.
No, coś jednak w tym na rzeczy musi być, bo jednak to robiłeś.
Nuda to była tylko dla mnie.
Nuda. E, Łukasz, ja tak jak ci mówiłem, ja jak się nudzę, to robię różne dziwne rzeczy. Idę na rower, idę na basen, zależy jaka jest pogoda. Mieszkam w górach, gdzie jest dookoła wiele wyciągów narciarskich. Idę na narty. E, no rozumiem, że w Legnicy masz kawałek do gór, to pewnie na narty. Jeździsz na nartach?
Jeździłem kiedyś.
Jeździłeś. Ja ci polecam, wiesz, to strasznie fajnie jest w stanie wypompować człowieka. E, I wtedy nie ma czasu na głupoty, tak jak pisanie do dzieci.
Mhm.
Nawet nie chce mu się do dorosłej kobiety za bardzo angażować w rozmowę, a co dopiero z dzieckiem. E, Także taka moja rada, jeżeli, jeżeli um, zrozumiesz to, co, co, co cię spotka w życiu, czyli postawienie zarzutów um, czterdzieści osiem, byłeś kiedyś aresztowany?
Nie.
Nie byłeś nigdy aresztowany? Na pewno?
Tak.
Bo sąsiedzi coś innego mówili.
A kiedy miałem być?
Nie wiem, że tak trochę podobno chuliganisz, coś to.
Nie.
Nie? Tak coś sąsiedzi te mówili.
Nie jestem żadnym chuliganem, nie byłem nigdy sądzony.
No nie, że gdzieś tam coś tam ci się zdarzało. Bo gdzieś w bloku obok kiedyś mieszkałeś, tak?
Yy, tak, to mnie zaatakował sąsiad.
No a właśnie tak słyszałem dzisiaj odwrotnie trochę, że tam, że ty miałeś jakiś konflikt z sąsiadem, że ty go zaatakowałeś.
Nie. Nie. To mnie sąsiad zaatakował i była sprawa i musiał mi odkupić drzwi, bo był pijany i z całą imprezą młodych ludzi zaatakowali mnie.
Aha, rozumiem. Czyli ty nie przejawiasz żadnej agresji.
Nie.
Bardzo się cieszę. A jakim jesteś ojcem?
Dobrze.
Dobrym ojcem jesteś?
Mhm.
I myślisz, że dobry ojciec zrobiłby to, co zrobił synom?
Nie.
No to to się kłóci, <laughs> czyli nie jesteś dobrym ojcem.
Ale zaraz co z synem zrobię?
No wiesz, trochę im będzie wstyd, nie?
No, mnie też jest wstyd bardzo.
No to wstyd to jest pierwsza, pierwsza część tego, co, co powinno ci być, bo druga część to są, to są zarzuty.
Mhm.
Właśnie dlatego ta nasza rozmowa troszeczkę dłużej wygląda, ponieważ czekamy na radiowóz i tak długo będziemy sobie rozmawiać, aż on przyjedzie.
Mhm.
Ponieważ ty już w tym momencie do domu nie, nie, nie wrócisz samodzielnie, tylko wrócisz ewentualnie w asyście policjantów.
Powiedz mi, masz w domu jeszcze jakiś tablet? Yy, czyli tylko ze smartfona pisałeś, tak?
Nie.
Ale widziałeś, że myśmy po ciebie przyjechali, chciałeś nas konia zrobić, nie? Inny telefon wziąłeś.
Przestraszyłem się, bo byłem w szoku.
Nie, myślę, że się nie wystraszyłeś. Myślę, że świadomie wiedziałeś, co robisz, bo wziąłeś inny telefon, żeby nie mieć przy sobie smartfona. Tak trochę chciałeś z nami sobie pograć, nie? W kulki. Chciałeś być sprytniejszy od nas.
Nie wiedziałem, że takie coś mnie trafi.
<laughs> Myślałeś, że się uda, tak?
Przydarzy się.
Że się pobawisz z dzieckiem i się uda i będzie cisza, spokój i się nikt nie dowie.
Nie. Ja bym się nawet nie spotkał z tą osobą. Bo to jest dziecko.
No wiesz co, pisałeś, pisałeś do dziecka bardzo intensywnie. I ja ci powiem szczerze, Łukasz, gdyby nie to,
Wiem. Lubiłem z tą osobą pisać, bo
bo była grzeczna, bo mówiła ci, bo mówiła ci, że się boi,
miła, miła bardzo. Nie, miła bardzo.
e, mówiła ci, że się boi. E, wielokrotnie na to, co ty pisałeś, e, pytała się o to całowanie, o inne rzeczy e, i ty ją uspokajałeś, więc ona ci jakby mówiła o tym wszystkim.
Takim bardziej chciałem być takim przyjacielem, nic więcej.
Wiesz co, ale przyjaciel nie chce dotykać dziecka w miejsca intymne i nie, nie oczekuje, że dziecko będzie go dotykało w miejsca intymne.
No wiem, wiem.
Nie wiem, czy jest... Nie, aha, czyli ktoś sobie przyjechał zaparkować. Rozumiem. No musimy jeszcze poczekać, bo, bo, bo z tego co wiem jest parę interwencji na terenie miasta, dlatego musisz na swoją kolej poczekać, aż po ciebie przyjadą panowie. Dlatego ta nasza rozmowa się przedłuża zazwyczaj. A w ogóle powiedz mi, słyszałeś kiedyś o nas? O E C P U Polska, Łowcy Pedofili?
No, to mówiłem, że w, tele, w internecie pisaliście, że to złapaliście kogoś.
Słyszałeś o nas. Czyli słyszałeś o nas. Mhm. Czyli słyszałeś o nas.
No.
No i co, jesteśmy tacy straszni na żywo?
Nie wiem.
No jak czujesz? Czujesz jakieś przerażenie? No widzę, że się uspokoiłeś. Pierwsze emocje upadły.
Nie, nie spodziewałem się, że takie, nie, że takie coś mnie w życiu spotka, że...
Że wpadniemy. No wiesz co, robiąc to, co robiłeś, musiałeś oczekiwać, że, że my się o tym dowiemy i my do ciebie przyjedziemy. No przepraszam, żeśmy się nie zapowiedzieli, bo być może herbatę przygotował. Po takiej długiej trasie byśmy się napili chętnie. Natomiast, natomiast tutaj no nie możemy się zapowiadać.
Mhm.
Wiem, że byłeś zaskoczony, zdziwiony, no ale taka nasza rola, żeby przyjechać z zaskoczenia i ze zdziwienia, żeby nie zdziwił się jakiś rodzic jakiegoś dziecka, bo wiesz, że takie dziecko w wieku dwunastu lat, do którego wypisujesz takie rzeczy, ono bardzo poważne problemy potem może mieć w życiu dorosłym.
Mhm.
Nie będzie umiało sobie znaleźć partnera, zbudować normalnej rodziny, bo dwunastolatka nie rozumie tych rzeczy, o których ty do nich piszesz. I potem takie dziecko, które ty wymarzysz z pamięci bardzo szybko, bo być może zaatakujesz kolejne i kolejne i kolejne, a takie dziecko potem będzie bardzo długo zmagało się z problemami psychicznymi.
Mhm.
Tak jak mówię, nie będzie umiało zbudować relacji, będzie się bało zaufać dorosłemu mężczyźnie jako dorosła kobieta. E, więc to, co robiłeś, to właśnie jest to krzywdzenie, o którym mówię, że to robi pedofil.
Tak.
Czyli Podsumowując, to co? Jak teraz myślisz po tej naszej rozmowie? Jesteś pedofilem czy nie?
Nie.
Nadal uważasz, że nie. No to widzisz, nie mamy tutaj zgody, bo ja uważam, że jednak jesteś pedofilem. Za... Wyszukałeś świadomie dziecko, wiedząc ile ma lat, świadomie je zaczepiłeś, świadomie zacząłeś do niego pisać, świadomie pisałeś to, co pisałeś, czyli o, o propozycjach seksualnych, o kwestiach anatomicznych, wysłałeś swoje nagie zdjęcia. W związku z czym, e, no, choćbyś się z tym nie zgadzał, Łukaszu, z przykrością muszę stwierdzić, ale wypełniasz w stu procentach definicję pedofila. Jesteś po prostu przypadkiem, który jest niemal encyklopedyczny, tak? Że, że, że tak właśnie zachowuje się pedofil. Jak widzisz, e, słyszałeś, mówiłeś o różnych mężczyznach, pewnie raz sobie myślałeś, a to jacyś tam dziwni, pewnie samotni faceci. A ty nie jesteś samotny, jesteś żonaty, jesteś zdrowy, masz dwóch synów, a i tak cię do dzieciaków ciągnęło, do dziewczynek małych. Dlatego tutaj e, e, tego nie jestem w stanie w żaden sposób zrozumieć, kurczę, wiesz, bo trudne to jest dla mnie. Trudne to jest dla nas jako łowców. Dlatego zdecydowaliśmy się parę miesięcy temu jeździć po Polsce, spotykać się z takimi mężczyznami jak ty, odbywać e, krótkie rozmowy dyscyplinujące, powiem, że tak, informujące, bo tak jak mówisz, oho, coś jedzie na sygnale, to będziesz miał chyba tak, będziesz miał chyba z pełnym, wiesz, wyszynkiem, bo to zakładam, że po ciebie panowie jadą.
Mhm. Mhm.
Eee, I zdecydowaliśmy się właśnie robić to, co robimy, chociaż każdy z nas ma inną pracę, ma swoje rodziny. Zdecydowaliśmy się jeździć po Polsce, angażując swój prywatny czas, swoje prywatne pieniądze, żeby spotykać się z takimi ludźmi jak ty, którzy... Poczekaj, to po ciebie? Chyba po ciebie. O, taki ładny, duży dostaniesz. O, stary. To pojedziesz tak wiem na elegancko dzisiaj, przy sobocie. I zdecydowaliśmy się właśnie jeździć po Polsce, żeby się spotykać z takimi mężczyznami jak ty.
Mhm.
Żeby ich eliminować ze zdrowego społeczeństwa, żeby nie krzywdzili dzieci. Żeby to społeczeństwo było dalej zdrowe i się rozwijało, a nie żeby chodziło po psychologach, po psychiatrach i musiało się leżeć, leczyć, leżeć na kozetkach u nich i poddawać się terapiom, bo ktoś kiedyś z nudów oczekiwał od nich seksu, innych czynności.
Mhm. Mhm.
No na bogato będziesz miał, na bogato ci powiem. I tak jak powiedziałem, w związku z tym, co robiłeś, czyli popełniłeś przestępstwo z artykułu dwieście kodeksu karnego.
Mam iść?
No nie, panowie, panowie po ciebie przyjdą. Panowie po ciebie przyjdą. W związku z tym, no możemy już stać, chodź sobie staniemy. A musisz się przygotować na to, że będziesz zakuty.
Łukaszu, w związku z tym, że popełniałeś przestępstwo z artykułu dwieście kodeksu karnego, przestępstwo pedofilii, zmuszony jestem w tym momencie oddać cię w ręce policji, która po przeprowadzeniu czynności doprowadzi cię do prokuratury i prokurator będzie decydował o twojej myśli.
Dobry, Komenda Miejska Policji w Legnicy.
W tym momencie przekazuję cię w ręce policjantów.
Dawaj, dawaj.
Proszę bardzo, panowie.
Z tej strony sierżant Sławomir Stakłosa. Tutaj dostaliśmy zgłoszenie, że jest niestety podejrzenie o popełnienie przestępstwa. Tutaj panowie są świadkami, my dokonujemy czynność zatrzymania, także będzie pan zatrzymany, jest pan na razie podejrzewany, a nie podejrzany o popełnienie przestępstwa. Podjedziemy na komendę i wszystko wyjaśnimy. Dobrze, niech pan obr- ręce do tyłu, założymy kajdanki na ręce trzymane z tyłu, to jest dla pana bezpieczeństwa oraz dla naszego.
Telefon Marcin.
Czy coś pan ma w kieszeniach?
Telefon.
Dobrze, ja wyciągnę ten telefon na czas przejazdu, bo mamy takie niestety przepisy.
Trzeba, będę biegł, ja i tak dopadnę cię. Świat jest piękny, gdy was nie ma. Dbaj o dzieci, bo tak trzeba.
Jakiś dokument tożsamości pan ma przy sobie?
Nie możecie być bezkarni, dzieci bronię w
Dobrze, to więc pana wylegitymujemy jeszcze.